Czołem.
Czołem! W dzisiejszym odcinku opowiemy, co tam u nas, czyli powiemy, co u nas słychać, co się u nas zmieniło. To jest kolejny odcinek z tej serii, chyba już z pół roku czegoś takiego nie nagrywaliśmy, więc dzisiaj opowiemy takie najnowsze wieści ze świata Ramony i Janka. Jesteście ciekawi, zostańcie z nami. Po pierwsze, Ania skończyła już 6 miesięcy. To niesamowite, czas tak szybko leci, Ania ma już pół roku, już prawie raczkuje, więc nasze mieszkanie powoli się robi dla niej za małe, a przynajmniej ta mata 1,5 metra na 1,5 metra to już jest dla niej trochę za mało, więc zastanawiamy się też, że być może niedługo wyniesiemy się poza dom z nagrywaniem, bo oczywiście ten sprzęt do nagrywania, oświetlenie trochę miejsca zajmuje, więc może już niedługo się wyprowadzimy ze sprzętem, oczywiście z mieszkania. I jak Ania się rozwija, mamy też szczęście, że Ania nie choruje, naprawdę. Nie musieliśmy z nią iść do lekarza, poza tymi obowiązkowymi kontrolami, nigdzie nie musieliśmy iść. Był taki moment na początku, to mówiłam w odcinku o połogu, jak mało przybierała na wadze, ale to była jakaś kwestia laktacji. Laktację szybko udało się rozbudzić i wszystko było dobrze, więc mamy to szczęście, że Ania jest zdrowa, rozwija się wspaniale i więc dziękujemy Wam wszystkim za modlitwę, też za słowa wsparcia. Więcej o rozwoju Ani, o tym, jak przeżywa na przykład rozszerzanie diety, <laughs> możecie zobaczyć na naszym Instagramie, gdzie więcej piszemy właśnie o takim naszym codziennym życiu, o tej rzeczywistości niemowlęcej, <laughs> rodzicielskiej. O tym tam na pewno jest więcej. I kolejna rzecz, którą widzicie już od kilku odcinków, od już dłuższego czasu, to nowa kamera. Kupiliśmy nowy aparat z pieniędzy, które uzyskaliśmy dzięki naszym patronom na Patronite. Bardzo częściowo tak, trochę musieliśmy dołożyć, żeby mieć taką super kamerę, która potrafi zrobić takie zbliżenie.
Częściowo z tych pieniędzy.
I dzięki temu mamy też boczny kadr, który widzicie z tej strony. I to wszystko właśnie dzięki waszemu wsparciu, za które bardzo dziękujemy. Dziękujemy wszystkim patronom. Wysyłamy na bieżąco raz w miesiącu kartkę. Ostatnio mam takie, w sumie nie na bieżąco, bo ostatnio są zaległości, ale kilka kartek już w tym tygodniu, mam nadzieję, uda mi się wysłać jeszcze w tym tygodniu. Także dziękujemy bardzo za wasze wsparcie, za waszą pomoc. Też to, że możemy nagrywać w 4K, to bardzo usprawniło z jednej strony składanie filmów, a z drugiej strony trochę spowolniło, bo niestety Janka komputer Bardzo ciężko radzi sobie z tymi plikami, ale mam nadzieję, że jeszcze trochę pociągnie.
Ale sobie radzi.
Tak, ale sobie radzi i też ja oczywiście strasznie się denerwuję, jak to wszystko tak wolno działa, bo niestety te pliki 4K mają dosyć dużą objętość i to trochę spowalnia komputer, ale Janek zauważył, że jest to cudowny sposób na to, żeby ćwiczyć swoją cierpliwość. Więc <laughs> nowa kamera dodała nam okazji do ćwiczenia się w cnotach właśnie pod tym kątem, że Janka komputer trochę wolniej działa na plikach 4K. Ale teraz nie mamy czasu ani finansów na to, żeby ulepszać ten komputer, bo oczywiście te sprzęty dużo kosztują. Cieszymy się, że mogliśmy kupić tę kamerę, że możemy nagrywać dla Was w lepszej jakości. Chyba następnym krokiem w naszym usprawnieniu kanału będzie nowe mikrofony, bo ten dyktafon, na którym nagrywamy, wiele przeszedł. Nie wiem kto, ale dwa razy go zrzucił.
Dosyć dużo.
Raz na prawy mikrofon, raz na lewy, więc mamy dwa wygięte mikrofony w dyktafonie.
Nie za bardzo ktoś się w ogóle chce tego podjąć, czy reparacji, więc...
Tak, nie ma serwisu tego dyktafonu, którego używamy do nagrywania, więc
A z drugiej strony sami też nie chcemy naprawiać, bo się aż tak na tym nie znamy, a nie mamy aż tak dużo na to czasu.
jeżeli ktoś z Was może jest specjalistą od dźwięku, może polecić nam, jakie mikrofony nagrywać, właśnie jeśli chodzi o vloga, gdzie mówią dwie osoby. Jeżeli byłaby to jedna osoba, byłoby nam chyba łatwiej odpowiedni sprzęt do nagrywania wymyślić. Teraz to musimy się trochę zastanowić nad tym, co wybrać, żeby było dobre i żeby wasz dźwięk był dobry, oczywiście, żeby to było w miarę budżetowe rozwiązanie. I to tyle, jeśli chodzi o rozwój kanału. Jeszcze raz dziękujemy naszym patronom. Jesteście wspaniali. Dziękujemy za zaufanie, za to, że po prostu obdarzacie nas tym zaufaniem i wspieracie tę działalność, którą prowadzimy w internecie.
I tutaj oczywiście pamiętamy w modlitwie o tych wszystkich, którzy nas wspierają.
Tak. I kolejną sprawą, która się teraz dzieje w naszym życiu od pewnego czasu, jest to, że tego chyba jeszcze nie mówiliśmy na naszym kanale, Janek zrezygnował z doktoratu jakiś czas temu, żeby właśnie bardziej poświęcić się działalności ewangelizacyjnej, więc teraz tak naprawdę nie osiąga za wielkich dochodów, ale więcej czasu poświęca nie tylko na modlitwę, czytanie Pisma Świętego i <laughs> Ojców Kościoła, ale również właśnie na modlitwę wstawienniczą, na posługiwanie innym. Więc taki okres, kiedy trochę bardziej angażujemy się w ewangelizację, się rozpoczął, więc nie wiem, coś tu jeszcze <laughs> dodać. Za to ja
Na razie.
Ja już od października, od połowy października wracam do pracy, więc zostawiam Anię pod opieką Janka na kilka godzin, ale wracam do pracy, wracam na uczelnię. Bardzo chciałabym skończyć ten doktorat, który zaczęłam. Z jednej strony moje serce jest rozerwane, jak sobie pomyślę, że nie będę już 24 godziny na dobę z Anią. To jest trochę trudne, ale wiem, że muszę wrócić, żeby zrobić ten doktorat, bo pisanie artykułów, robienie czegokolwiek związanego z doktoratem z domu jest niemożliwe dla mnie. Jest bardzo, bardzo, bardzo trudne.
Jest trochę trudniejsze. Dużo trudniejsze.
Wiele rzeczy można zrobić z Anią, można nagrywać odcinki, można prowadzić rekolekcje, można uczestniczyć w spotkaniach wspólnoty, ale
Ale coś wymyślać, tworzyć coś trudniejszego.
jest to trudne. Choć wiele projektów też z Anią realizujemy, ale to jest trochę za dużo projektów, żeby jeszcze w domu pracować nad doktoratem, dlatego wracam na uczelnię, także moi drodzy studenci, już niedługo Wydział Farmacji <laughs> czeka na mnie. Już w październiku będziecie mieli mnie okazję spotkać na korytarzach Wydziału Farmaceutycznego WUM-u. Jeżeli oczywiście nic się nie stanie takiego, że nie będę mogła wrócić, mam nadzieję, że w październiku się spotkamy. Już wszystko przygotowuję pod tym kątem, że zostawię Janeczka z Anią na kilka godzin dziennie. Oczywiście chcę Anię karmić, nawet myślałam, że minimum 2 lata chcę Anię karmić, więc też nie jest to, że już tak ja nie porzucam całkowicie. Będę albo odciągać mleko, albo jakoś coś wymyślać, żeby Ania była cały czas regularnie karmiona, gdyż jak wiemy, do pierwszego roku życia głównym pokarmem dziecka jest oczywiście mleko matki. I to taki wstawek <laughs> na koniec. Chyba tyle chcieliśmy Wam powiedzieć w dzisiejszym odcinku. To się u nas dzieje. Dziękujemy też za swoje wsparcie. Piszcie też do nas, jakie odcinki chcielibyście usłyszeć na tym kanale. Czy macie jakieś pomysły na to, co chcielibyście zobaczyć.
I jeszcze może taka mała wstawka. Planujemy też wznowić znowu nauczania na naszym drugim kanale, więc jeśli macie jakieś tematy, które Was interesują, ale nie są zbyt skomplikowane, gdyż takie to raczej wolimy, żeby były poruszane na spotkaniach wspólnoty, czy wspólnot, w których jesteście, ale jeśli macie jakiś temat, który Was nurtuje, to piszcie, bardzo chętnie te tematy poruszymy.
Tak, ten kanał Pocieszyciele Maryi, kanał naszej wspólnoty, już kilka razy wznawialiśmy. Tam jest kilka takich krótkich bardzo refleksji, nauczania Janka i będzie ich więcej, więc zaglądajcie na ten kanał, komentujcie, żeby Janek miał motywację, żeby tam nagrywać.
Jak będziecie mieli pytania jakieś, które Was nurtują, to oczywiście też zadawajcie. Tam możemy sobie pozwolić na to, że odpowiemy trochę bardziej duchowo.
Duchowo. <laughs> Tak. I to wszystko dzisiaj. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.